W tej wyjątkowej dolinie, z punktu widzenia wydarzeń z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego, przy pogodzie
nawiązującej do
tamtych dni, wtedy też lało. Ponad stu dwudziestu rekonstruktorów odtworzy przed Państwem scenerię z jesieni ostatniego roku wojny. Pomimo tego, iż łudzicie się Państwo, że będzie inna aura, nie. Według ostatnich doniesień wojskowego meteo, wiadomości o charakterze złym i bardzo złym. Opad, jeżeli będzie, to przyczynem mniejszy. Temperatura się nie podniesie, a mimo wszystko zostańcie Państwo. Będzie warto, choć w tym marszu niemieckich pancerniaków mowa jest o słońcu.
To Niemcy idą?
sześćdziesiąta ósma.
Dobra, ja
Dzięki temu, że nie ma deszczu. Ale w chwili, kiedy on się pojawia, zawieść może każda forma wsparcia. I to wtedy podstawą obrony jest matka natura oraz obrońca. Niemiecki Wehrmacht w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, pomimo przegranych starć w ramach operacji lwowsko-sandomierskiej, ciągle był przeciwnikiem, którego należało traktować bardzo poważnie. Jednostki piechoty oraz jednostki Panzerwaffe, choć mocno osłabione w rejonie Przełęczy Dukielskiej, tworzące grupę armijną Heinrici, przygotowane były do odparcia najcięższego natarcia. Choćby ze względu na to, że po swojej druga czechosłowacka brygada powietrzno-desantowa, stworzona na terenie Ukrainy, przerzucona piechotą na terytorium polskiego Podkarpacia, miała być drogą powietrznego mostu przerzucona na obszar ówczesnej Republiki Słowacji, gdzie trwało antyniemieckie powstanie. Ale marszałek Iwan Koniew, dowódca pierwszego frontu ukraińskiego, zanim podjął decyzję o tym, zdecydował, że musi być ta jednostka przetestowana w walkach lądowych. Młodzi spadochroniarze, którzy rozwijali się w nocy z jedenastego na dwunastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku pomiędzy Jędruszkowcami, Nowosielcami, Pisarowcami, Długim i Zarszynem, łącznie prawie dwa tysiące czterystu żołnierzy znaleźli się w tym właśnie terenie. Nie znali mowy Tegoż narodu nie znali specjałów kuchni, w zasadzie wszystko tu dla nich było obce. Do granicy Czechosłowacji w linii prostej było dwadzieścia jeden kilometrów. Ich rozkaz natury służbowej mówił przebić się jak najszybciej w tamtą stronę. Ale żeby to uczynić, należało przejść przez Nowosielce i najbliższe miejscowości. Państwo rekonstruktorzy z Czech, Słowacji, Węgier oraz Polski odtworzą to zdarzenie według scenariusza pisanego tamtego września w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. D. Aczkolwiek pomimo posiadania silnika Maybacha produkowany był ten pojazd i dokładnie, który przed Państwa oczami jedzie, na licencji w Czechosłowacji do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego pod oznaczeniem O C K osiemdziesiąt jeden. Kilkanaście pojazdów o nieco innym kamuflażu niż te